Kryptobloger Rafał Sułowski, czy wiesz, że rząd Stanów Zjednoczonych jest bitcoinowym wielorybem? Posiada on około 4,08 miliarda w bitcoinie według danych z lutego 2022. Tylko w roku 2021 rząd skonfiskował ponad miliard dolarów w bitcoinie. To 8 razy więcej niż w 2020 roku. 2. Lamborghini to pierwszy producent samochodów, który zaczął akceptować formę płatności w bitcoinie. No ale co? Nie ma co się dziwić, każdy bitcoiniarz chce mieć Lambo. To the moon! <laughs> 3. Na tą chwilę istnieje 67 442 bitcoinowych milionerów. Według BitInfoCharts jest ponad 67 tysięcy portfeli, które posiadają ponad milion dolarów w bitcoinie na swoim koncie. No ale i tak jest to dość duży spadek w porównaniu z rokiem 2021. Wtedy mieliśmy ponad 100 tysięcy bitcoinowych milionerów. Nie subskrybujesz? Czemu nie subskrybujesz? No? Kliknij ten czerwony knefel, no, kliknij. Tak. 4. Utrata klucza prywatnego, utrata dysku, na którym znajdują się bitcoiny, śmierć osoby, która ma dostęp do kluczy. Te wszystkie wydarzenia sprawiają, że na zawsze tracimy dostęp do portfela zawierającego bitcoiny. Z tego względu według szacunków nie mamy dostępu do około 60% bitcoinów, które są w obiegu. 5. Pierwszy kredyt hipoteczny w bitcoinie miał miejsce w 2019 roku. Otrzymał go Brock Pierce. Wydał ponad 3 miliony bitcoinów na zakup odnowionej kaplicy w Amsterdamie. Grubo, co? 6. James Howells jest jednym z największych przegranych kryptowalut. W 2013 roku przez przypadek wyrzucił dysk twardy, na którym było 7500 bitcoinów. To na dzień dzisiejszy ponad 821 milionów złotych. 7. 18 maja 2010 roku programista komputerowy Laszlo Hanyecz zamówił dwie pizze za 10 tysięcy bitcoinów. Była to pierwsza komercyjna transakcja za pomocą cyfrowej waluty bitcoin. Ta data stała się Międzynarodowym Dniem Pizzy. To zamówienie przy obecnej cenie bitcoina było warte 1 100 000 000 złotych. 8. W grudniu 2021 roku prezydent miasta Nowego Jorku otrzymał całą swoją wypłatę w bitcoinie. 9. Ostatni bitcoin zostanie wykopany w 2041 roku. Maksymalna podaż bitcoina to 21 milionów. Jest to zapisane w kodzie tej kryptowaluty. Szacujemy, że wydobycie potrwa do 2040 roku, ponieważ później ilość bitcoinów będzie się zwiększała tak minimalnie, że kompletnie przestanie to być opłacalne. No i 10.
Boliwia, Islandia, Bangladesz oraz Ekwador zakazały korzystania z kryptowalut w celu dokonywania płatności. Natomiast Republika Środkowoafrykańska oraz El Salwador są krajami, które ogłosiły bitcoina prawnym środkiem płatniczym. I to było 10 ciekawostek ze świata kryptowalut. Subskrybuj kanał, daj lajka, zostaw komentarz poniżej i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!